Proszę zatem o zabranie głosu pana senatora Bogdana Pęka.
Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Kończy się okres kadencji Komisji Europejskiej, której wybitny przedstawiciel przemawiał do nas tutaj przed chwilą, więc jest okazja na pewną reintrospekcję tego, co się działo, to, co jest w Unii Europejskiej i co może się wydarzyć. Reintrospekcję uczciwą, pozbawioną zarówno nadmiernego krytycyzmu, jak i nadmiernych złudzeń. Zatem pozwolę sobie o kilku faktach podzielić się swoimi przemyśleniami z Wysoką Izbą. Po pierwsze, ogromny sukces finansowy Polski, która otrzymała astronomiczne pieniądze. Od Karpat do Bałtyku i od Odry do Bugu wszędzie słychać, że sukces jest niebywały, wręcz astronomiczny. Ja nie kwestionuję tego, że to jest sukces, bo w ramach Unii Europejskiej w ogóle trudno o sukcesy, z uwagi na to, że znajduje się ona we wszechstronnym, głębokim kryzysie. Jednak pozwolę sobie nieco odbrązowić te astronomiczne kwoty, które padają i mają przekonać polskie społeczeństwo, że jakoby Polska była w ogromnej mierze uzależniona i jej rozwój od pieniędzy europejskich. Proszę Państwa, po odliczeniu składki innych płatności, które Polska musi wnosić do budżetu Unii Europejskiej, to będzie około 300 miliardów złotych polskich. 300 miliardów. Dzieląc to na 7 lat, to wychodzi około 43 miliardy, z czego na kofinansowanie, czyli współfinansowanie z budżetu polskiego, no musi być wydane co najmniej 10 miliardów, jeżeli nie więcej. I teraz, proszę Państwa, w związku z tym wychodzi kwota około 40 miliardów netto do wykorzystania w roku kalendarzowym. To jest mniej więcej tyle, ile polski budżet uzyskuje z akcyzy za wódkę i za papierosy. Oczywiście jakby jeszcze doliczyć akcyzę z paliwa, no to jest jeszcze 20 miliardów więcej, czyli wtedy było znacznie więcej. No, ponieważ nasz budżet wynosi dzisiaj circa 335 miliardów, no to jest mniej więcej 1/10 tego budżetu. Środki te są znaczone, one mogą być wydane tylko na konkretne cele.
Doświadczenie uczy, że wykorzystanie tych środków europejskich w najlepiej przygotowanych do tego krajach, które mają odpowiedni aparat wykształcony przez dziesięciolecia, nie przekracza 75%. To jak się to wszystko razem odliczy, to jest to kwota istotna na wzmocnienie infrastruktury, zwłaszcza infrastruktury drogowej. Natomiast kwota, która nie może mieć kluczowego znaczenia i nie będzie miała kluczowego znaczenia, jeżeli chodzi o rozwój Polski, bowiem inwestycje finansowane ze środków spójności nie mogą być inwestycjami bezpośrednio budującymi przemysł, handel, to co przynosi potem bezpośrednie dochody. Proszę Państwa, zapytałem celowo pana ministra o kolejnictwo, bo kilkanaście procent tych środków jest przeznaczone na kolejnictwo. Tutaj rząd ma najmniej sukcesów, bo to są najgorzej wykorzystane te środki, nie są przygotowane odpowiednie rozwiązania prawne, formalne i inne i zapowiada się, że w przyszłości o wiele lepiej nie będzie. Jak się odliczy jeszcze te środki na kolej, które nie będą wykorzystane, no to mamy kwotę mniejszą niż akcyza za gorzołę. I proszę Państwa, no to jest tylko po to powiedziane, żeby skala tego sukcesu nie zamąciła nam nieco w głowie, bo znaczy to, że sukces Polski, prawdziwy sukces Polski musi być wytworzony tu i teraz w polskiej gospodarce, a unijne pieniądze mogą służyć tylko na wzmocnienie infrastruktury i tyle. Jak do tego jeszcze dodamy, pytałem o to komisarza Lewandowskiego w sposób szczególny jako no, najważniejszego specjalistę od finansów w Unii Europejskiej, że nie ma nawet planów ukrócenia międzynarodowym spekulantom bezkarnych działań, które powodują, że koszt zadłużenia europejskiego, które dzisiaj wynosi średnio 95% PKB Unii Europejskiej, rośnie w sposób niekontrolowany, no to mamy obraz bardzo nieciekawy. No i popatrzmy też, panie ministrze, bo panu widzę wesoło, jakie to mamy sukcesy w tej Unii Europejskiej, także za naszej prezydencji i za sześcioletniej ponad kadencji waszej. Bezrobocie wzrosło czy spadło? No wzrosło. Poziom rozwoju gospodarczego wzrósł czy nie? Jest albo stagnacja, albo początek regresu. No, Unia Europejska, no panowie, no, jeżeli nie rozumiecie, co mówię, to ja zatrudnię tłumacza. Tłumacza zatrudnię.
Proszę Państwa, Unia Europejska dalej z uporem maniaka tkwi w tak zwanych dyrektywach klimatycznych, 3 razy 20 i tym podobne, pomimo tego, że w ewidentny sposób powoduje to obniżenie zdolności konkurencyjnej gospodarki całej Unii. A w międzyczasie reszta świata, panie Borowski, no ma to gdzieś, no bo widzę, że panu wesoło, no. Widzę, że panu wesoło, no. Reszta świata wtedy pokazała gest Kozakiewicza i nie wydaje bezmyślnie pieniędzy na redukcję dwutlenku węgla, a emisja dwutlenku węgla w tym czasie w wolnym świecie wzrosła o 50%, pomimo wydania przez Unię Europejską astronomicznych kwot. I my będziemy wydawać, proszę Wysokiej Izby, w tym samym czasie no co najmniej 20 miliardów na realizację tych pakietów klimatycznych, które jak się doliczy do tych uzysków netto, o których mówiłem przed chwilą, no powodują, że to jest stan dzisiaj równowagi, a jutro strat. No i teraz komisarz Lewandowski mówił o potrzebie wzrostu innowacyjności, wdrażaniu nowoczesnych technologii, rozwoju nauki itd., itd. Jasne, że tak. No to mamy strategię lizbońską, na którą wydano astronomiczne pieniądze i która okazała się całkowitym fiaskiem. Całkowitym fiaskiem. Pieniądze po prostu zostały wyrzucone w błoto, nie dały pozytywnego efektu. Jeżeli słyszę o potrzebie modernizacji, to nie widzę nowej strategii lizbońskiej czy czegoś, które by wychodziło naprzeciw tym potrzebom. I zdolność innowacyjna Unii Europejskiej w stosunku do reszty świata spada, a zwłaszcza do Stanów Zjednoczonych Ameryki. Mamy problem z łupkami. Nie rozumiem dlaczego, bo na znacznym obszarze Unii Europejskiej istnieją możliwości geologiczne, żeby wydobywać gaz, który rozwiązał znaczną część problemów Stanów Zjednoczonych Ameryki. Jakieś dziwne lobby, którego nie można zmusić do racjonalizmu, usiłuje to blokować, opóźniać i tak dalej, i tak dalej. A jednocześnie sprawa Ukrainy, która jest absolutnie strategiczna dla dalszego rozwoju Unii Europejskiej i potencjalnej siły politycznej, no została zaniedbana w taki sposób, że prawdopodobnie Ukraina na trwałe znajdzie się w strefie wpływów rosyjskich, co dla nas nie znaczy nic dobrego. Trzeba to powiedzieć jasno, a dla Unii Europejskiej również.
To gdzie te sukcesy, proszę państwa? No, gdzie te sukcesy, o których tyle słychać? Unia Europejska ma problemy technologiczno-energetyczne i nie mówi o technologiach energooszczędnych jako priorytecie, ale mówi o priorytecie likwidacji emisji dwutlenku węgla. No to jest przecież absurd. No, ludzie racjonalnie myślący no, muszą z tego wyciągać wnioski. Dlaczego kierownicze kręgi Unii Europejskiej, od Komisji Europejskiej począwszy przez liderów Parlamentu Europejskiego, przez szefów największych państw europejskich, nie są zdolne wymusić podatku od tych spekulacyjnych kapitałów?
Proszę zmierzać do końca, 10 minut.
To jeżeli pani marszałek pozwoli, to wykorzystam 5 dodatkowych, dobrze?
To za chwilę, dobrze? Proszę kończyć teraz.
No to w takim razie staje pytanie, dlaczego podstawowe siły polityczne w Unii Europejskiej nie są zdolne do wprowadzenia rozwiązań, które w oczywisty sposób poprawiłyby sytuację makroekonomiczną Unii Europejskiej jako całości, a szczególnie państw, które są wysoko zadłużone. Dlaczego nie znaleziono środków na wymuszenie na nieuczciwych agencjach ratingowych powiązanych z bankami, które zarabiają na tego typu działaniach i nawet duże państwa takie jak Włochy straciły ogromne pieniądze? Jak to się dzieje? Dzieje się tak dlatego, że rzeczywistą, realną elitą w Unii Europejskiej nie są ci, którzy formalnie stoją na ołtarzu politycznym, ale ich mocodawcy w układach kapitałowych. I jeżeli się tego nie przełamie, to tak jak tu zapowiadał komisarz Lewandowski, jak mówił pan minister, że istnieje groźba, że populiści zasiądą w Unii Europejskiej. No zasiądą i to w ogromnej liczbie i kto wie, czy to nie będzie największa grupa polityczna, dlatego że zaczynają się budzić świadomości nie tyle narodów, co podmiotowości ekonomicznej narodów Europy, które widzą, że Unia Europejska jako podmiot polityczno-gospodarczy nie przyniosła wymiernych efektów gospodarczych i poprawy bytu.
Dziękuję, panie senatorze. Dziękuję.
Pozostałe rzeczy przekażę w drugiej części. Dziękuję.
Tak, 3 minuty zostało.